Stój, poczekaj, nie wyłączaj tego odcinka, posłuchaj mnie przynajmniej przez najbliższe dwadzieścia sekund. Ten odcinek jest kontynuacją poprzedniego materiału o wizjach, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, to koniecznie musisz go zobaczyć, zanim obejrzysz ten. Więc uwaga, teraz masz czas, by kliknąć w kartę, no albo w link w opisie. Dzięki za zrozumienie, a ja już nie przeszkadzam, no i miłego oglądania. Teraz, gdy zostali tylko ci, co poprzedni odcinek widzieli, mogę się ładnie przywitać. Hej, witajcie, ja jestem Cosiek i dzisiaj, no właśnie, co dzisiaj? Dzisiaj powiem wam parę słów o niezwykle ciekawych tematach. Pogadamy o wyglądzie zewnętrznym wizji, o Masterless Vision, o deluzjach, no i o gnozie, czyli wszystkim tym, na co miejsca zabrakło ostatnio. Więc jeśli was zaciekawię, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, a temat jest naprawdę co najmniej równie interesujący, co ten temat z poprzedniego odcinka, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam już do oglądania. Wizje to dość tajemnicze przedmioty, to już wiemy po ostatnim odcinku. Jednak to, co w nim wtedy przedstawiłem, to nie wszystko. Został nam do poruszenia jeden dość ciekawy wątek z nimi związany, a mianowicie ich wygląd. To, co nazywamy wizją, tak naprawdę składa się z dwóch elementów. Z kolorowego kryształu, klejnotu z symbolem elementu oraz z obudowy. Z kryształem sprawa jest w miarę prosta. Przyjmuje kolor odpowiadający jednemu z siedmiu elementów, a w centralnej części pojawia się jego symbol. Symbol elementu oczywiście. Jeśli chodzi o obudowę, sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana. Przede wszystkim jej wygląd jest zależny od regionu. Mondstadt ma swój wygląd, Liyue swój, Inazuma swój, no i tak dalej. Tyle, że wygląd jest zależny od regionu, ale regionu, w którym otrzymujemy wizję, czy może regionu, z którego się pochodzi? Logiczniejsza wydaje się ta druga opcja, ale no raczej tak nie jest. Zdaje się, że ta pierwsza teoria ma więcej sensu, gdyż chociażby Thoma, którego poznajemy w Inazumie, pochodzi oryginalnie z Mondstadt, a jednak jego wizja ma wygląd typowy dla Inazumy. Dodatkowo powstaje pytanie, kto je tworzy. Czy klejnot pojawia się bez obudowy, czy może jednak wraz z nią? To wydawałoby się w sumie najbardziej logiczne, ale jednak chyba nie zawsze tak jest. W historii Bennetta czytamy, że w momencie otrzymania wizji to klejnot pulsował ciepło w jego dłoni. W angielskim tłumaczeniu jest tu użyte słowo jewel, a nie vision, co wskazywałoby na to, że obudowy tam nie było i musiała zostać stworzona później. Sama w sobie obudowa zdaje się być w ogóle elektromagnetyczna. Mam na myśli to, że została ona przyciągnięta przez moce Raiden Shogun, a z tego co wiemy, Raidenka telekinezą nie dysponuje. Noszenie wizji jest także ciekawe, no bo w sumie zawsze jest ona przy posiadaczu i zawsze jest na wierzchu, ale tak naprawdę dlaczego? Jak duża może być odległość między posiadaczem wizji a samą wizją, by móc skorzystać z jej mocy? No i skoro są one tak cenne, to czemu nie można by było ich po prostu schować gdzieś głębiej? Nawet Yoimiya nosiła swoją wizję w widocznym miejscu w okresie, kiedy to w Inazumie polowano na wizję. Może w takim razie są jakieś powody takiego zachowania? Może trzymanie ich na widoku jest konieczne, by korzystać z ich mocy? No i na koniec tego segmentu wisienka na torcie. Myśleliście, że wizje różnią się jedynie między regionami? Otóż, jak mawia klasyk, nic bardziej mylnego. Jeden z użytkowników Reddita pokusił się o porównanie wizji z Mondstadt. Jak można zauważyć, niektóre z nich posiadają na odwrocie dodatkowe skrzydełko po lewej stronie obudowy, z lekka zasłaniające wewnętrzny kryształ. Lecz Kaeya posiada je po prawej. A Bennett i Albedo nie mają ich wcale?
Dodatkowo większość z klejnotów jest w kształcie takiej, można powiedzieć, spłaszczonej kuli, ale Fischl i Diona mają jakby jedynie jej połowę. Druga połowa to po prostu blaszka, która jest jakby podstawą miejsca, w którym ten klejnot jest umieszczony. W ogóle wszystkie obudowy wizji z Mondstadt mają po takie trzy małe skrzydełka po prawej, no i trzy po lewej stronie. Lecz Kaeya ma zaledwie po dwa, a Venti ma dodatkowo jedno wielkie skrzydło z lewej strony. Pokusiłem się także o szybkie przejrzenie wizji w innych regionach, tam też znalazłem pewne różnice. Na przykład wizja Kujo Sary nie posiada na odwrocie takich dwóch pasków, które posiadają wizje innych postaci z Inazumy. Nie chcąc już przedłużać tego segmentu porównawczego, daję wam link do strony z modelami, którą się posłużyłem. E, oczywiście będzie on w opisie, dajcie znać, może wy coś ciekawego znaleźliście odnośnie różnicy pomiędzy wizjami. Dobra, teraz gdy wygląd wizji mamy za sobą, przejdźmy do kolejnego tematu, który z leksza poruszyłem w poprzednim odcinku. Masterless Vision. Wizja pozbawiona mistrza, właściciela. Obudowa z wyblakłym klejnotem bez znaku żywiołu, bez charakterystycznego koloru. Pusta łuska bez mocy. Zdają się one być bezużyteczne, lecz mimo to są na tyle cenne, że Ningguang rozważała otwarcie biznesu, mającego na celu zbieranie takowych wizji. Istnieje mała szansa, że da się je ponownie przebudzić, no i historia zna takie przypadki. Najbliższy nam jest ten z Inazumy, gdy to Kazuha był w stanie na krótką chwilę przebudzić wizję swojego zmarłego przyjaciela i zapanować nad jej mocą, stając się w tym momencie osobą władającą jednocześnie aż dwoma żywiołami. Jeśli chodzi o tą konkretną wizję, to to już wiele razy wcześniej Kazuha starał się ją przebudzić. Aranżował różne sytuacje, które miałyby to umożliwić i angażował do tego różne osoby, jak chociażby Feja, jak zostało nam to zaprezentowane w Archon Questie. No niestety wszystko bez skutku, aż do pamiętnej walki z Raiden Shogun. Jednakże znamy dwie osoby, które przebudziły wizję i korzystają z nich aż do dziś. Są to wspomniana już wcześniej Ningguang oraz Mona. No i tutaj historia Masterless Vision się kończy, bo wiemy o nich naprawdę niewiele, lecz kto wie, gdzie i kiedy jeszcze je spotkamy na naszej drodze. W ogóle odnośnie wizji warto by jeszcze wspomnieć krótko o tak zwanych fałszywych wizjach, które odnoszą się do dwóch rzeczy. Jedna z nich to przedmioty, które wyglądają identycznie, praktycznie jak prawdziwa wizja, lecz nie pozwalają władać żywiołami. Zostały one użyte przez posiadaczy wizji w Inazumie, aby oszukać egzekutorów Vision Hunt Decree, ale noszą ją także Venti i Zhongli, by ukryć to, kim naprawdę są. Do fałszywych wizji można także zaliczyć deluzje, którym właśnie zamierzam poświęcić czas tego odcinka. Deluzja, ale także gnoza to chyba jedne z bardziej tajemniczych przedmiotów, jeszcze bardziej tajemniczych niż sama wizja. Są one z nią bezpośrednio powiązane, co podkreśla pochodzenie ich nazw. Chińska nazwa wizji może być tłumaczona jako oko Boga. W takim kluczu rozumowania deluzję można przetłumaczyć jako złe oko, a gnozę jako serce Boga. Musicie przyznać, że to dość ciekawy zabieg i interesujące powiązanie, które niejako wskazuje nam, czym są tak naprawdę poszczególne przedmioty i jakie mogą mieć przeznaczenie.
Ale zacznijmy od deluzji. Są to obiekty podobne do wizji, lecz w przeciwieństwie do niej nie mają boskiego pochodzenia, a są produkowane przez ludzi, przez Fatui. Wiemy o nich niezwykle mało, jak w sumie o wszystkim, o czym mówię w tych odcinkach, no ale tutaj uwierzcie mi, sprawa jest jeszcze trudniejsza. Tajemnica deluzji jest ściśle tajna i trzymana w sekrecie, tak że nawet sami Fatui nie wiedzą o nich zbyt wiele. Zdają się one być znacznie potężniejsze niż wizje. Może dlatego, że bazując na obecnie dostępnej wiedzy, wydaje się, że są one produkowane z wykorzystaniem szczątków starożytnych bogów, no albo innych potężnych istot. Te, produkowane na Yashiori Island, używały Crystal Marrow, zawierające fragmenty mocy Tatarigami, klątwy, która ma bezpośrednie powiązanie ze śmiercią boga Orobashiego. Dodatkowo w mandze Genshina, uwaga spoilery, mamy do czynienia z postacią Collei, o której wiemy to, że Fatui przeprowadzali na niej eksperymenty mające na celu bezpośrednie nasycenie ludzi pozostałościami archonów. Prawdopodobnie chodzi tutaj o te same szczątki, o których mówimy w przypadku produkcji deluzji, bo wskutek tych eksperymentów dziewczyna posiadła zdolności, które są niezwykle podobne do tych, które daje korzystanie właśnie z deluzji. Korzystanie z niej niesie także za sobą istotne konsekwencje. Moc, jaką zyskują jej posiadacze, znacząco się na nich odbija, choć zdaje się, że też nie zawsze. Pozwoliłem sobie podzielić ten wątek na trzy kategorie. W pierwszej mamy osoby, które bezdyskusyjnie odniosły poważne skutki po skorzystaniu z deluzji. Przede wszystkim mamy tutaj żołnierzy armii Watatsumi, no i jak i samego Tapeja, którego spotkaliśmy podczas questów. Ci właśnie doświadczyli przyspieszonego starzenia, co skończyło się niestety ich zgonem. No ale znamy też sytuację z mangi, uwaga, znowu spoilery, w których dowiadujemy się, że Crepus, ojciec Diluca, użył deluzji, by ratować swojego syna, co skończyło się tym, że jej moc odbiła się na Crepusie i pozostawiła go umierającego w niewyobrażalnej agonii. Na szczęście to na tyle z tej nieprzyjemnej kategorii, przejdźmy do drugiej, która zawiera osoby, moim zdaniem, o których nie wiemy za bardzo nic. Są to Fatui Agents, Fatui Cicin Mages oraz Fatui Maidens. Właśnie ci przeciwnicy, których spotykamy podczas przygód w Teyvat, posiadają deluzję. Lecz czy oni odnoszą jakieś negatywne skutki z jej użytkowania? Może tak, może nie. W zasadzie chyba tego nie wiemy. Za to moja trzecia kategoria dotyczy skutków korzystania z deluzji, których zdaje się po prostu nie być i raczej możemy to stwierdzić, że ich faktycznie tam nie ma. Zaliczamy do niej Childa, Signore oraz, uwaga, znowu spoiler z mangi, Diluca. Childe odczuł jedynie skutki formy, w której korzystał z wizji i deluzji jednocześnie, ale nie tyczy się to korzystania z samej deluzji. Signora raczej prędzej stłumiła swoje pyromoce dzięki kriodeluzji niż je wzmocniła, no i tutaj także nie widzimy żadnych negatywnych skutków. A Diluc korzystał z deluzji zabranej ojcu i używał jej przez trzy lata bez żadnych widocznych konsekwencji. Czyżby w takim razie brak odczuwania skutków ma związek z tym, że są oni także posiadaczami zwykłych wizji? Jeśli chodzi w ogóle o sam wygląd deluzji, to wyglądają one tak, jak teraz widzicie na ekranie. Deluzja Childa, Crepusa oraz jednego z żołnierzy z Watatsumi Island wyglądają podobnie, lecz nie mamy potwierdzenia, jak wygląda deluzja Signory, gdyż nie wydaje się, by nosiła ona cokolwiek, co by ją przypominało, w sensie, co by przypominało deluzję. Dlatego spekuluje się, że Catalyst, który unosi się wokół niej i którego używa podczas finałowej walki z Travelerem, to jest właśnie jej deluzja.
Dobra, gdy wątek deluzji mamy za sobą, przejdźmy do serca Boga, czyli gnozy. Dziwnie to brzmi po polsku, no ale okej, zostawmy tak jak jest. W każdym razie to, co wiemy o gnozie, to to, że jest to przedmiot używany przez archonów do bezpośredniego rezonansu z Celestią, cokolwiek by to nie znaczyło. Wiemy także, że daje ona swojemu archonowi boską zdolność do ochrony swojego narodu. Gnoza musi być niezwykle silnym przedmiotem, gdyż Venti, opisując wizję, wspominał, że są one prymitywne właśnie w porównaniu do gnozy. Mimo iż dają one boską zdolność, to nie są one konieczne do kontrolowania elementów. Archoni, którzy utracili swoje gnozy, byli w stanie korzystać ze swoich zdolności, jak chociażby Ei, która gnozę oddała w ręce Yae setki lat temu, a jej moc wciąż w zasadzie była silna i możemy to zauważyć. Jednakże mimo wszystko zdaje się, że gnoza w jakiś sposób wpływa na ich zdolności. Zhongli po tym jak pozbył się swojej gnozy, wspomniał, że moc Geo Archona jest konieczna do tworzenia mory i wskazał, że Golden House, w którym produkowana była mora, będzie musiał zostać tymczasowo zamknięty, ponieważ Zhongli nie może już jej tworzyć. Gnoza rezyduje wewnątrz ciała Archona, lecz w specyficznych warunkach może być z niego wyciągnięta. Gdy to się dzieje, widzimy ją pod postacią figury szachowej i tak gnoza Anemo to królowa, a gnoza Geo to wieża. I nie za bardzo mamy pewność co do tego, jak wyglądają gnozy powiązane z innymi elementami i niewiele wskazuje na to, że mielibyśmy się wkrótce dowiedzieć, gdyż carica Archonka Cryo zabiera nam je sprzed nosa. Jest ona w posiadaniu swojej własnej gnozy Cryo, no ale też w tym momencie posiada już gnozę Anemo i Geo. Myśleliśmy, że posiada także gnozę Elektro, którą zdobył Scaramouche, lecz ostatnio dowiedzieliśmy się, że ten zaszył się gdzieś i w sumie nie zgłosił się do Fatui, którzy sądzą, że mógł się on po prostu zbuntować. I to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o wizjach, deluzjach i gnozie. Opracowałem te tematy najlepiej jak potrafiłem, zajęło mi to sporo czasu i naprawdę mam nadzieję, że wam się podobało, więc jeśli tak, zostawcie proszę jakiś ślad po sobie, a jeśli chcecie zobaczyć więcej moich przyszłych materiałów, to zachęcam do subskrybowania. Chciałbym w ogóle gorąco podziękować za mega ciepłe przyjęcie tego, co tworzę, bo wasze komentarze są mega miłe, nie zawsze odpisuję, sporo zostawiam tylko serduszka, ale one mi tak w ogóle poprawiają dzień, że to jest niesamowite. Także obiecuję, że zrobię wszystko, byście nie byli zawiedzeni, jeżeli zostawicie i subskrypcję, no i zaufacie mi. No a teraz, gdy mam to już za sobą, w sensie ten odcinek o wizjach, w sumie te dwa odcinki o wizjach, mogę na spokojnie wrócić do opowiadania historii postaci, które po prostu tak polubiliście, więc szykujcie się tutaj na odcinki o Arataki Itto i Goru, a ja dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia wkrótce. Bye!